Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do siódmej niedzieli zwykłej. W centrum nauczania Jezusa słowo niezwykłe, mocne. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nastaw mu i drugi. Jest konkret nauczania, konkret. Co tu powiedzieć? Sam Jezus dał przykład, kiedy z wysokości krzyża wołał: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Zawsze myślę o sile miłości i sile nienawiści. Można oczywiście pozostać w tym nurcie odwetu, zemsty, hołubienia pewnych, pewnej złej pamięci, wchodzenia na drogę zemsty, dokuczania, ośmieszania, poniżania. A jaki to ma sens? Wiemy, że znamy tego drugiego człowieka, który, który może odpłacić tym samym, albo jeszcze mocniej, jeszcze gorzej. Tak sobie myślę, jest jakaś spirala złości, nienawiści, dokuczania sobie i nagle ucinamy ją. I wyraźnie dajemy znać drugiej osobie, że miłujemy, szanujemy, cenimy. I to jest, są dopiero podwaliny zmiany, to są dopiero podwaliny y, doświadczenia Bożej miłości. Ostatecznie tak kocha Bóg. My się w ten sposób upodabniamy do Ojca, stajemy się podobni do Niego. Jest Ojciec, Syn i Duch Święty. Znamy tę moc miłości. Stając przed Trójcą Świętą, będziemy odpowiadać za miłość. Nie może w nas być nic z nienawiści, nic ze złej pamięci. Nie może w nas być nic z przebaczenia. Oczywiście pamiętajmy, że jest z nami łaska Boża. To nie jest tak, że w tym temacie jesteśmy zostawieni samemu sobie. Jest Boża pomoc, jest jakaś Boża inicjatywa. Ważne, myślę, że takim znakiem przebaczenia jest modlitwa za daną osobę, która mnie skrzywdziła. Oczywiście rozumiemy, że to już jest jakiś konkret, to jest przełom. I kiedy potrafię modlić się za osobę, która skrzywdziła, to nie jest wygaszenie pamięci, bo myślę, że o pewnych krzywdach będziemy pamiętać do końca życia, natomiast nie ma w tej pamięci siły zła, siły yy, takich emocji byśmy nazwali gorzkich, cierpkich, związanych z tym osobą.
Powiem wprost, nie ma rozpamiętywania, jak on mógł, jak on mógł się zachować, jak ona mogła to zrobić. Nie, nic z tych rzeczy, bo kto zna duchowość chrześcijańska, chrześcijańską wie, że szatan chce, żebyśmy się cofali, rozpamiętywali, gdzieś zatrzymali się w przeszłości. Przebaczenie daje wolność, przebaczenie daje nowe życie i jest tą siłą, która napycha do przodu, abyśmy potrafili w tej rzeczywistości funkcjonować. O tym też mówi pierwsze czytanie, jak Dawid, kiedy był ścigany przez Saula, miał możliwość odpłaty, miał taką łatwą możliwość zgładzić króla, odpłacić pięknym za nadobne. Nie czyni tego. Jak gdyby pokazuje swoją wolność, swoje piękno. Myślę, że też takim konkretem jest yy, słowa Jezusa: nie sądźcie, nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, nie będziecie potępieni, odpuszczajcie, będzie wam odpuszczone. Nie sądźcie. Przyznam się szczerze, to taki grzech wielu osądzania, potępiania. Wielu pyta, czemu grzech obmowy jest grzechem? Mówię prawdę. Tak, mówisz prawdę, ale bez miłości. Dlatego to jest grzech. Mówisz prawdę, ale to nie jest prawda. To nie jest prawda. Gdybyś wziąć pod lupę całość wydarzenia, byś szybko zobaczył proste pytanie. Czemu nie mówisz o tym, co dobre w człowieku? Czemu nie mówisz? Czy w nim jest naprawdę samo zło? Bardzo szybko się przekonałem, że w tym, co potępiamy u nich, osądzamy, my grzeszymy tak samo, a nawet więcej. A nawet więcej w tej materii. To jest też nasz grzech. Jeżeli my widzimy u innych grzech, to jest nasz grzech. Dlatego Pan Jezus mówi, jak to jest, że pyłek chcesz zdjąć z oka brata, siostry, a sam masz belkę, belkę, zdejm belkę ze swego oka, aby ten pyłek zdjąć u brata, siostry. Wprost mówię o obłudnikach. No właśnie, łatwo się zajmować innymi, łatwo patrzeć na inne podwórko, łatwo patrzeć na, na tym, co porabiają inni. A nie zająć się sobą, to jest też pewna taka pokusa, nie zajmij się sobą, zajmij się innymi. No, w drugim czytaniu Chrystus jest porównany do Adama, tacy protoplaści yy, całego stworzenia i kontrast. Adam pokazany jako ten skoncentrowany na tym, co ziemskie, Chrystus na tym, co duchowe. Słowa przed Ewangelią: daj wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Jezus pokazuje siebie jako wzór miłości, miłowania.
Kochani, zazwyczaj zapraszałem na to, co jakoś za rzeczy, które jestem odpowiedzialny. Tymczasem muszę przystopować, bym chętnie Was zaprosił do kina. Jutro idziemy na Serce Ojca, ale jakoś z takim niedowierzaniem, ale jakimś też bólem serca muszę powiedzieć, lista zamknięta. Proszę iść w innym terminie na ten film, na pewno jest godny polecenia. Niech Pan Bóg nam błogosławi, abyśmy potrafili to trudniejsze słowo wypełnić. Jest łaska, jest Boża pomoc, obyśmy się otworzyli tylko na tę łaskę, na tę Bożą pomoc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.